Szanowni Państwo, proszę zobaczyć ten wykres. Tutaj pokazuje nam wykres dwa tysiące pięć dolarów za jedną uncję złota. Nie, to nie są żarty, to jest wszystko na żywo. Szanowni Państwo, to jest wykres na know how insider kropka com. Oczywiście każdy tu może wchodzić urządzeniami mobilnymi, wszyscy mogą używać know how insider kropka com. Szanowni Państwo, tak jak widzimy, dwa tysiące cztery dolary za jedną uncję złota. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć, jak przepięknie to wygląda. Cóż za piękna, okrągła liczba, cóż za piękny, okrągły widok, cóż za wspaniałe wybicie. Szanowni Państwo, można by komentować, nie powstydziłby się komentarzu nad wykresem złota najlepszy komentator sportowy w kraju. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć, dwa tysiące dolarów za uncję. Wtedy, gdy mówiłem spokojnie, spokojnie, Szanowni Państwo, gdy złoto spada, to się cieszą ci, którzy chcą je kupić. No i oczywiście stało się, mimo tego, i to jest, Szanowni Państwo, także ważne w stosunku do tego, co się dzieje oczywiście na świecie, na Bliskim Wschodzie, prawda, na Ukrainie, prawda, i tak dalej. Tak, ale oczywiście proszę zauważyć, że oprocentowania bazowe na przykład wzrosły bardzo mocno. W Turcji na trzydzieści pięć procent z trzydziestu procent, proszę sobie to wyobrazić, to jest bardzo dużo, prawda? Druga sprawa, szanowni Państwo, no na Ukrainie, oprocent-, na, w Rosji bardzo mocno oprocentowanie wzrosło, no a złoto drastycznie drożeje. Może są sygnały, że oprocentowania zaczną zwyczajnie być obniżane w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Wielkiej Brytanii, w Unii Europejskiej. E, oprocentowanie zostało ustawione dalej na cztery, proszę bardzo, e, nie zmieniło się, prawda, e, cztery i pół procent dalej, e, więc jest ono z jednej strony wysokie, z drugiej niskie, bo na pewno nie jest to oprocentowanie, szanowni Państwo, na pewno oprocentowanie w strefie euro, czy funta brytyjskiego, czy dolara nie jest tak wysokie, aby zachęcić kogokolwiek do sprzedaży swojego złota i wrzucić to, żeby dostawać cztery czy trzy procent na koncie. Oczywiście inna jest sytuacja, gdy złoto mocno drożeje, to wtedy jak ktoś chce sobie sprzedać i zainkasować po prostu na wartości, e, dużo zysku, no to jest druga sprawa, prawda? No zobaczymy, co się będzie działo, zbliża się koniec roku, e, wiemy jedno, e, przez sytuację na Bliskim Wschodzie, prawda, e, złoto bardzo mocno drożeje. No nie, nie dziwmy się, tak to po prostu wygląda, szanowni Państwo, ale też się nie ma co ekscytować za mocno, ze względu na to, że oczywiście może się wydarzyć, że złoto zaraz bardzo mocno potanieje, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi, żeby, szanowni Państwo, kupować tanio i sprzedawać drogo, prawda? Kupić po tysiąc sześćset, sprzedać po dwa. Kupić po tysiąc pięćset czy tam siedemset, sprzedać po dwa. Kupić po tysiąc tam pięćset siedemdziesiąt, sprzedać po dwa pięćset, prawda? I tak dalej. Tak to się robi. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do Sprzedawania, kupowania złota. Nie namawiam nikogo, szanowni państwo, do inwestowania w złoto, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. Jedyne, co namawiam, szanowni państwo, do zasubskrybowania tego kanału na YouTube. Namawiam, szanowni państwo, do klikania łapeczki w górę. Namawiam do merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do kliknięcia teraz w zdjęcie, które państwu się pokazało na środkowym ekranie. I to jest moje zdjęcie i link zabierze Państwa do mojego angielskojęzycznego kanału. Bardzo proszę o zasubskrybowanie tego angielskojęzycznego kanału. Tam potrzeba tysiąc subskrypcji. Szanowni Państwo, bardzo, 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 bardzo poproszę o zasubskrybowanie. Państwu zabierze to sekundę zasubskrybowanie tego angielskojęzycznego kanału, a mi naprawdę pomoże. W linku także, w opisie także jest link i tutaj widzimy, mamy na link jest właśnie w moim zdjęciu na środeczku, prawda? Do usłyszenia, bardzo dobre wiadomości dla tych, którzy chcą sprzedać złoto, dla tych, którzy chcą kupić, no to bombki wstrzeliły. Pozdrawiam, do usłyszenia, zasubskrybujmy ten kanał angielskojęzyczny, który się kryje pod moim zdjęciem lub w linku poniżej tego filmu. Pozdrawiam, do usłyszenia. Kanał się nazywa Economic Tubes. Pozdrawiam.